Pokażę Ci teraz, jak nałożyć sobie na skórę głowy ten kojący olej peelingujący firmy Tricho.One. Jest to najczęściej polecany przez nas w gabinecie peeling dla osób z podrażnioną i zaczerwienioną skórą głowy, ale także dla osób z łuszczycą i łojotokowym zapaleniem skóry głowy, gdzie występuje dodatkowe pieczenie, uczucie napięcia skóry i nagromadzona łuska, którą należy rozmiękczyć. W składzie tego peelingu znajdziemy m.in. kwas salicylowy, który normalizuje wydzielanie sebum i pięknie usuwa martwy, zalegający naskórek. Do tego olejki eteryczne, olej jojoba, rycynowy i lniany, które zmiękczą zalegającą łuskę, ale też złagodzą swędzenie i uczucie napięcia. Peeling ten nie zawiera dodatkowych substancji zapachowych, a cały jego delikatny, ziołowy zapach pochodzi z naturalnych olejków eterycznych, takich jak olejek z drzewa herbacianego, owoców bergamotki i cyprysa.
Taki peeling stosujemy raz w tygodniu, nakładając go na suchą, nieumytą skórę głowy przed myciem. Odkręć aplikator i co bardzo ważne, odchyl głowę do tyłu, tak by produkt nie spłynął Ci do oczu. Gdyby jednak tak się stało, to natychmiast przepłucz je dużą ilością wody. Nakładaj przedziałek po przedziałku małą ilość produktu tylko na skórę, rozprowadzając go palcem. Rób jak najdłuższe przedziałki do tyłu, wtedy łatwiej będzie Ci równo nałożyć go też z tyłu. Palcami rozprowadź go również na linii twarz włosy. W tylnej części głowy nałóż na mniej więcej 4-5 przedziałków. Najłatwiej jest pochylić głowę w dół i nakładać od szyi w kierunku do środka głowy. Na koniec całość wmasuj dłońmi. Tu na filmie jest przyspieszone tempo masowania, ale zrób masaż tak, jak jest Ci przyjemnie. W gabinecie często mieszamy ten peeling z innymi peelingami z firmy Tricho.One, na przykład z glinką peelingującą, jeśli mamy skórę nadmiernie przetłuszczającą się, lub z oczyszczającym peelingiem, jeśli mamy dużo zalegającej łuski. Możesz też zrobić to w domu, nakładając je punktowo palcami w wybrane miejsca lub zmieszać wcześniej w miseczce i nakładać razem wymieszane wcześniej. Jeśli masz paznokcie pomalowane lakierem, to najlepiej nałóż rękawiczki, bo olej peelingujący może delikatnie zmatowić lakier.
Teraz odczekaj 8-15 minut, a jeśli masz dużo nagromadzonej łuski, to polecam przytrzymać ten peeling do 15 minut i po tym czasie spłucz głowę najpierw wodą, a dopiero potem umyj głowę dwukrotnie szamponem, najlepiej kojącym lub nawilżającym. Tak wyglądają moje włosy przed zastosowaniem tego peelingu, a tak wyglądają moje włosy po użyciu kojącego oleju peelingującego. Oczywiście bez żadnych środków stylizujących, zostały po prostu umyte szamponem i wysuszone suszarką. Ten peeling, mimo swojej oleistej konsystencji i delikatnego działania na skórze, daje ładne odbicie włosów od nasady, a po każdym użyciu poczujesz na głowie taką lekkość i świeżość na dłużej. Zresztą mam nadzieję, że sama to też poczujesz. Teraz moja ulubiona część, czyli mycie głowy szamponem trychologicznym z serii kojącej Tricho.One. Ten kojący szampon dzięki wysoce skoncentrowanej mieszance składników aktywnych łagodzi podrażnienia, swędzenie i wspiera regenerację skóry. Idealnie sprawdzi się do częstego stosowania u osób z podrażnioną i zaczerwienioną skórą głowy. W składzie tego szamponu znajduje się m.in. sok z aloesu, naturalne olejki eteryczne z bergamotki i cyprysa oraz ekstrakt z rumianku, które są znane ze swoich właściwości kojących i łagodzących oraz regenerujących podrażnienia, a więcej informacji przeczytasz w opisie. A teraz zobacz, jak go używać.
W myciu głowy warto podzielić sobie głowę na trzy części, czyli przód, środek i tył. I w takich partiach nakładać szampon. Zaraz Ci wszystko pokażę.
Na początku dokładnie zmocz głowę wodą, nalej na dłoń małą porcję szamponu wielkości orzecha laskowego, spień w dłoniach aż do uzyskania jedwabistej kremowej piany i nałóż na skórę głowy pod włosy. Każdy szampon Tricho.One w kontakcie z odrobiną wody i rozmasowaniu w dłoniach tworzy jedwabiście kremową pianę, którą przyjemnie i łatwo rozprowadza się na skórze głowy. Te szampony są bardzo wydajne, więc nakładaj je oszczędnie, mniej więcej 2-3 razy mniej niż inne szampony, które używałaś do tej pory. Wtedy wystarczy Ci na dłużej. Kolejną porcję spienionego szamponu nałóż na środek głowy, a trzecią na tył. Pamiętaj o uszach, miejscach za uszami i karku. Wmasuj całość i delikatnie przeciągnij pianę po włosach. I oczywiście możesz myć głowę pod prysznicem albo nad wanną z tak zwaną głową w dół. Obie pozycje są poprawne, o ile umyjesz głowę dokładnie. Ja na tym filmie pokazuję obie, by bardziej precyzyjnie pokazać Ci moje ruchy. Szampon przy pierwszym myciu może się mniej pienić, ale to nie znaczy, że nie myję. Po spłukaniu wodą wykonaj drugie mycie w tej samej kolejności, czyli przód, środek i tył głowy. Przytrzymaj pianę około 3-5 minut i w tym czasie poruszaj delikatnie skórą głowy tak, jakbyś chciała oderwać ją od czaszki. Masaż wykonuj fragmentami, czyli przód, środek i tył. Taki masaż powinien zająć Ci około 3-4 minuty i pobudzi mieszki włosowe do wzrostu. Następnie spłucz głowę wodą, odciśnij nadmiar wody dłońmi i ręcznikiem. Odciśnij, a nie szoruj. Po umyciu głowy, jeśli masz włosy dłuższe niż 5-10 cm, to zawsze nałóż na włosy Twoją ulubioną maskę lub odżywkę. Pamiętaj, że jest to obowiązkowy krok w pielęgnacji, który pokażę Ci w innych filmach.
Serum nawilżające do skóry głowy Tricho.One to skoncentrowany produkt, który my często nakładamy w gabinecie na koniec zabiegu oczyszczającego z użyciem peelingu. Idealnie sprawdzi się przy suchej, napiętej skórze głowy, ale także po każdym zabiegu peelingu czy zabiegach fryzjerskich, takich jak rozjaśnianie, farbowanie czy trwała ondulacja. Będzie również pomocny na poparzony przez słońce przedziałek, a co najważniejsze, nie przetłuści, nie obciąży włosów. W składzie tego serum nawilżającego znajduje się m.in. sok z aloesu, hydrolizowane białka ryżu, które nawilżają, regenerują skórę i łagodzą podrażnienia. Mamy też kapsaicynę, która z jednej strony ma działanie delikatnie rozgrzewające, a z drugiej strony miejscowo znieczulające i dodatkowo poprawia przepływ krwi. Dodatkowo w składzie mamy komórki macierzyste jabłoni i ekstrakt z palmy sabałowej, które działają stymulująco na porost, więc w tym serum mamy działanie 2 w 1. Zaznaczę jednak, że w składzie nie ma alkoholu, więc to serum będzie idealne dla osób z podrażnioną i cienką skórą głowy, również w przypadku atopowego zapalenia skóry głowy i łuszczycy.
Serum możesz nakładać bezpośrednio z pipety na skórę po umyciu głowy, gdy skóra jest jeszcze wilgotna. Możesz nakładać je też na suchą skórę w ciągu dnia i zostawić do wyschnięcia. Jest to skoncentrowane serum, dlatego na całą głowę wystarczy 30 kropli, delikatnie rozprowadzane palcami. Możesz nakładać też kilka kropli w miejsca, gdzie czujesz suchość i napięcie. Z tyłu głowy możesz po prostu rozprowadzić je palcami, by dokładniej trafić na skórę. Po chwili możesz poczuć przyjemne, delikatne, chłodzące uczucie na skórze. Na koniec możesz też Wykonać masaż skóry głowy tak, jakbyś chciała oderwać skórę głowy od czaszki. Taki masaż dodatkowo pobudzi włosy do wzrostu, a jeśli aplikujesz serum na wilgotną skórę głowy po umyciu, to pamiętaj, by wysuszyć włosy suszarką i po aplikacji serum zawsze umyj ręce.
To serum nie obciąży Ci włosów, ale pamiętaj, by nie przesadzać z jego ilością. Ja właśnie jestem po nałożeniu serum i wysuszeniu włosów suszarką.